Ok, powyciągałam kartony z moimi zasobami, więc pogrzebmy trochę w tym yarn stash, czyli w tej kupie włóczki. Tutaj mam już z kolei yy, o, motki raczej w całości, tam z jakimś pojedynczym wyjątkiem. Motki w całości i one mm, charakteryzują się tym, że wszystkie są już w naturalnym składzie. Motki e, również połączone, poprzewiniane. I tutaj wedle projektu, czyli to są na przykład kolory od Miss Nicki. Tutaj len i skarpetki, czyli łatwo się domyślić włóczki, które chcę dedykować na skarpetki. No i len, ja wspomniałam już o nim, że yy, akurat on jest na sprzedaż, mam go siedemset gram. Wszystko jest od We Are Knitters i yy, jest na sprzedaż na O L X-ie. Dodam chyba w opisie tego filmu link do sprzedaży, gdyby ktoś był zainteresowany. A z kolei w torbie We Are Knitters mam yy, skompletowane włóczki, które sama pofarbowałam. Kupiłam żywą wełnę i pofarbowałam. I tego jest tak dużo, że starczy oczywiście na sweter. Chcę zrobić lopapejsę.